Cześć!
Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
Ja. Dzisiaj jest...
Niedziela?
Który dzisiaj jest?
21.
Tak, a nie 20? Nie, 21 maja.
Nie.
Zmiana kierunku, Michaśka zbiera znowu te dmuchańce. I gdzie idziemy teraz?
Do Parku Śląskiego.
Ponieważ tam się odbywają zwierzynalia. Co to jest, na czym to polega, to myślę, że dowiecie się z tego filmu.
Tata z tych żółtych. Ma się później żółtaczkę z tych żółtych.
Co? Tak, palce są żółte.
Nie, bo moja koleżanka tak miała.
A co? I co zrobiła?
Miała trochę żółte ręce.
No, bo one farbują. To są mlecze. Mlecze? Jakie mlecze, dobrze mówię.
A to farbuje.
Nie, to są dmuchańce. Także idziemy do Parku Śląskiego. Może pojedziemy Elką, ale to zależy, jaka będzie kolejka. I potem tam w okolicach Kapelusza, jak już mieliście okazję z ostatniego filmu widzieć, pokażemy wam różne zwierzątka. No i dzisiaj jeszcze się z kim spotykamy w parku. Znaczy taki mam plan.
Izacz.
Z kim?
Izacz.
Z IZACZ XD.
Ale ona chwilkę będzie.
No ma tam być, właśnie odpisała coś. Zaraz zobaczymy, co napisała IZACZ.
Ale ona dzisiaj miała iść na jazdę konną.
No miała iść na jazdę konną, ale nie wiem, coś tam, uwaga, pisze, no tak. Mam nadzieję, że o 15. Poczekaj. IZACZ powiedziała, napisała, że będzie o 15, ale my już idziemy, także spotkamy się, myślę, z IZACZ. To jeszcze małe wejście do Biedronki. Po co?
Po lody. Nie ma.
Nie ma karmelu? Pokaż. Jest, takie cząstki karmelowe są, widzisz? Takie kropeczki małe. Mój jest kokosowy. Zobacz, on ma taką podwójną czekoladę. Nie chcesz? To nie. To teraz idziemy do parku.
Dotarliśmy na miejsce. Jakie fajne psiaki.
Drugie miejsce w zwierzęcej piękności otrzymuje Natalia i Dexter. Pierwsze miejsce w
A i ta się kartka przewróciła.
piękności otrzymuje Wiktoria Krek i Fado.
Ja bardzo proszę, żeby się jeszcze osoby nagrodzone nie rozchodziły, bo będzie zdjęcie takie normalnie, my się na scenie razem i potem będzie fajne zdjęcie. Brawo dla niezwykłego psiaka. Bardzo dziękujemy. Stronę do galerii zwierzynalia.pl, bo mamy też swoją stronę.
Milanek, zapraszamy.
Dziękuję za wyróżnienie. No Milan się ulubiony na hucie, tak? Dobrze pamiętam. Hucie Batorów, słuchajcie, i ten kot naprawdę. Dlatego my się bardzo cieszymy, że Natalia i Patrycja mają takiego wspaniałego przyjaciela kota.
O! Dzień dobry, a któż to jest? Znana osoba.
A ja witam.
Pokaż, gdzie kupiłaś?
One są generalnie w szoku,
Nie
Chyba tego
nie?
wiem, to było w tym zestawie.
samego kupili. Za 35 zł. Aha, w zestawie było.
Bardzo
Ale on jest tak
Ja dzisiaj
wielkie brawa dla tych
średni.
kupiłem.
wspaniałych dziewczynek, dla mamy, która się kotem opiekuje.
Na szybko.
Prosilibyśmy troszeczkę posunięcie się do tyłu.
Ale ładne.
Pokaż się.
Ani lisek, ani kotek. <laughs> Zwierzynaliowy.
Tak? Tak, to jest. A to jest ona. A to już jakiś staruszek chyba, nie? Nie? Matko, ale kot uczuć.
Alan ma takiego. Jak wiecie, 9 czerwca jest spotkanie z O Matko i Córko. Także wy też tam będziecie, nie?
Tak, będziemy.
Także jak ktoś chce ich spotkać, ja chyba też, ale <laughs> ja to nie będę tam.
A ty będziesz?
Ale nie będziecie chyba widać. Także jak chcecie ich spotkać, to
To nagraj też raz, bo jak będzie, to ja będę miał problem, żeby ją wycinać stamtąd.
w Chorzów Batory i możecie ich spotkać. Będziecie mogli sobie z nimi zrobić takie zdjęcie, selfie.
Z nią też?
<laughs> Nie, ze mną nikt nie będzie chciał.
Czemu nie?
Autograf i spotkanie.
Ale ty trzymasz kamerę, ona ciągle mnie pokazuje.
Oczka mamy, tak?
Ja sobie tak stanę, o.
No, Michasia, co robisz?
No i tam ciebie widać.
Zbierasz kwiatki?
Nie zawsze.
Ja chodzę.
Słuchajcie.
Oddycham, żyję.
Chwileczkę, bo tu się...
Ile masz subów?
500 wybiło, dzięki wam. No.
Ja się zastanawiam, czemu te kwiatki się nazywają kaczeńce.
Co?
To teraz idziemy po telefon od Edzia Fredzia.
I co będziemy nagrywać? Znaczy, robić live, ale gdzie jest Edzio Fredzio?
Nie wiem.
A ja też nie wiem.
Chowa co?
Pierwszy live na kanale Misia i ja. Matko, jak to wypali. Ale tu nie ma marzeń.
I wszyscy klękamy i robimy żółwika. Zrób piątki.
Ładne obrazy.
Wszystkie.
To jest ładne. Łabądź.
No i super. Dobra, stajemy wszyscy.
A to jak ładnie namalowane.
A ten kot?
Słuchajcie, to są takie postawy.
Kotek, no.
Uwierzcie mi, ten żółwik jest sprawdzony przeze mnie.
Koń. A jaki tu ładny kotek. A jaki ładny ten.
I faktycznie pies, który był bardzo agresywny, nasz pies służbowy, przestaje się człowiekiem interesować.
Kogut, nie? Nie no, kogut ekstra.
To róbcie tego żółwika. Jeżeli macie na tyle czasu, róbcie żółwika.
Tutaj.
Pomacham.
Uwaga, prowadzimy live'a.
Tak, a to są zwierzynalia w Chorzowie, w Parku Śląskim.
Jak ktoś jest, niech pan powie, że jak ktoś jest w pobliżu, to żeby wpadał.
Jak ktoś jest w pobliżu, to zapraszamy, ale nie wiem, kto tu może być w pobliżu.
Właśnie, właśnie.
O, ojej. Sprawca całego zamieszania.
Tak, chodźmy do Obetnij.
No co, dzięki nie mieli live'a.
Tak. A jak się w ogóle podał dzisiejszy live?
Fajnie.
Takie spontaniczne działania, a kto był w ogóle twórcą tego?
Widać.
IZACZ xD.
Brawo! Nie, na ziemi.
Na ziemi.
Na ziemi. Chyba będzie szóstka.
Proszę to pokazać pani z biologii, była wytrwała.
Będzie? Czy będzie szóstka za ten fantastyczny zielnik?
Pan zawsze tak nisko kamerkę trzyma. Właśnie.
A jak tak?
No. I znowu to.
To w dzisiejszym
W dzisiejszym
W odcinku
odcinku tyle.
odcinku to już tyle. Ja się wam filmik podobał, od razu ci łapki w górę.
Wam filmik podobał. W górę.
Górę. Subskrybujcie.
Komentujcie.
Wbijajcie na kanał Izacza.
Tak jest.
I walnijcie w dzwona. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Co to znaczy?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Aha, dzwona, dobra.
Bo o czym pan myślał?
To na razie.
Na razie, pa!
Cześć! Pa, pa!
Pa!
Pa.